Siema wszystkim, nagrywam ten odcinek, a właściwie część odcinka, po tym jak już nagrałem końcówkę filmu na z Championshipa. E, taka informacja w sumie, nie wiem po co, ale no, okej. E, I kupię sobie dzisiaj skina do Piper, oczywiście z kodem V C R. No i w ogóle tego skina ja chciałem kupić, e, a ten, a nagle mi się pojawił na przecenie, więc mega fart w sumie. Planuję na tym odcinku zrobić kilka skinów, no co najmniej dwa, bo jeszcze sobie tego planuję kupić, skina do Tika. No ale dobra, już nie przedłużając, kupuję skina, cyk i nice. Mam fajnego skina do Piper w końcu, jeden z moich ulubionych postaci. Tak więc sobie stanę w lobby już może tym skinem. No i zobaczcie, on jest, no w lobby wygląda zarąbiście i w grze w sumie też jest spoko, tylko jedyne co, do czego mógłbym się doczepić, to animacja pocisku, który trochę jest poszerzony, niestety. Ten parasol jest trochę poszerzony, więc animacja troszkę nie taka jak trzeba. No ale dobra, no to lecimy do następnej części odcinka.
I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah.
Stwierdziłem i jeszcze tutaj w nocy, bo to nagrywam właśnie o tej godzinie, stwierdziłem, że kupię sobie skina do dyni, który jest na przecenie, ponieważ fajnie mi się nim skacze. No niestety kupuję wszystkie skiny na przecenie jak dotąd. Znaczy no, nie wszystkie, ale no. W sumie może i wszystkie? <laughs> Nie, nie wszystkie, bo do Gina, do Gina nie. Kupuję skiny na przecenie, bo jestem biedny. Niestety nie stać mnie na tyle gemów. Kupujemy sobie? Tak, na pewno? Dobra, na pewno. Dobra. W ogóle on ma takie fajne animacje. No i dobra, stajemy sobie nim w lobby tylko. Okej. No więc tak wygląda ten skin. Bardzo fajny, mi się bardzo podoba. Nie żałuję, że go kupiłem. No, nagrałbym to w dzień, ale niestety zdecydowałem się za późno go kupić.
For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love
Kupię sobie skina do Tika. Okej, oczywiście z kodem V C R, tak jak wszystkie skiny. No więc kupujemy już sobie. I oczywiście znowu jest noc, jak nagrywam. Dobra, kupujemy skina. Fajnie wygląda ten tik ogólnie. No i stanę sobie w lobby, oczywiście tam później jakieś gameplaye nagram. No i on, zobaczcie, bardzo fajnie wygląda. Myślę, że fajna cena jak na takiego skina, osiemdziesiąt gemów.
my imperfections, answer all my questions, just to show me What's on the other side of inhibition?
Oj, to będzie długi odcinek, skoro ja chcę zrobić jeszcze gameplaye tymi skinami po jednym meczyku jakimś fajnym. No ale cóż, kupuję sobie teraz skina do Mortisa. Tak jest trzeci skin z czterech jak na razie, które kupiłem na przecenie. <laughs> No ale dobra, tam tylko dwadzieścia gemów, więc teraz sobie kupuję, cyk. Jedyne co jest niefajne w tym skinie to ult. Mi się to nie podoba, no ale dobra. Stajemy sobie tym skinem już w lobby, tutaj. Mortis. Mój ulubiony mityk, nie wiem, żartuję, Gene ulubiony, wiadomo. Dobra, nie no, bardzo fajny skin, bardzo fajnie się prezentuje ogólnie. No ale nie będę może mówił, bo i tak ten film będzie długi.
No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so cool. Ooh. How do you do?
Lecimy jeszcze tutaj z następnym skinem. To będzie właśnie skin do Rico. No i jeszcze sobie kupię, ym, właśnie się zastanawiałem nad kupnem tego skina, ale chyba kupię sobie tańszego do Barleya za osiemdziesiąt gemów. To jest kanadyjski Barley, coś takiego. Tam Mistaken mówi na niego Menel, ale tam w sumie wygląda jak Menel. Kupujemy sobie teraz tego skina. Okej. No i w końcu mam skina do Rico. Najlepszy skin do Rico. No i stanę sobie oczywiście w nim w lobby. No i tak się prezentuje. W końcu mam skina do Rico, fajnie, już nie przedłużam, bo zawsze gada-, gadam głupoty, więc lecimy do następnego skina, już chyba ostatniego.
'Cause I'm feeling so cool. Ooh. Oh, my darkest memories might let me fall back.
No i kupujemy sobie dzisiaj Menela Barleya, <laughs> tego klonowego Barleya. Mm, pamiętajcie zawsze, żeby kupować z kodem V C R, jedyny prawilny kod. No i lecimy. Cyk. No i nice. No i nice, no i sobie stanę nim <clears throat> w lobby. No i w końcu mam skina do Barleya, bardzo się cieszę. Będę miał czym grać, on jest bardzo fajny w sumie. No i dobra, lecimy dalej. Teraz już do tych gameplay. W sumie nie wiem, jak ja to zmontuję, nieważne.
Mm. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. You can get away with it.